Nie widać. O, żona jak zwykle całe życie pana zasłania.
Wystawa jest plonem wielu podróży na 6 kontynentów, z wyjątkiem zimnego kontynentu. Także odwiedziliśmy 6 kontynentów. Tytuł wystawy jest Portret ze świata, także starałem się w tym zbiorze, w tej kolekcji przedstawić zdjęcia, portrety pojedyncze, zbiorowe, dzieci, kobiety, mężczyzn. Także no, jest to jakiś obraz ludzi, których widziałem podczas swoich wypraw, z którymi miałem możliwość obcowania, no i oczywiście fotografowania. Wystawa jest częścią projektu, który w ogóle projekt ma tytuł Portret Świata. Realizujemy ten projekt z małżonką już ponad 10 lat. Wyjazdy, jeśli chodzi o wyjazdy, wyjazdy były różne, jeśli chodzi o czas tych wyjazdów. No, były to wyjazdy i krótsze, i dłuższe, natomiast generalnie no, nie opłaca się jeździć krócej niż na 2 tygodnie, ponieważ czas przelotu i koszty przelotów są znaczne i dlatego no, większość wypraw były to wyprawy 2-3 tygodniowe. No, z każdej wyprawy przywożę kilka tysięcy klatek, tak to nazwijmy, no i z tego trzeba wybrać materiał, który później można postawić w kolekcji jako wystawę. No, staram się, żeby tworzyło to wszystko jakąś całość, a przede wszystkim, żeby pokazywało klimat miejsca i ludzi. No są to w większości są to portrety ludzi, nie są to zawsze ludzie piękni, no ale są zawsze to ludzie prawdziwi. Dlaczego ludzie i portrety? Uważam, że uprawiam taki rodzaj fotografii. Od początku mojej przygody z fotografią był to reportaż, byli to ludzie i tak to dalej ciągnę, ponieważ no, dla mnie w ogóle na tym świecie, oprócz oczywiście klimatów, widoków, pejzaży, człowiek jest najważniejszy i bez względu na kolor skóry, na miejsce, człowiek, człowiek i jeszcze raz człowiek. Tutaj proszę zwrócić uwagę, że ci ludzie, tak przynajmniej mi się wydaje, że z tych zdjęć bije pozytywny stosunek tych ludzi, których portretuję do mnie. W większości są to portrety reporterskie, więc nie ma czasu na ustawianie światła, nie ma czasu na kontakt taki dłuższy. Ale wystarcza mi ta chwila, wystarcza mi moment, żeby nawiązać kontakt wzrokowy, a czasami no, są to dłuższe obserwacje, bo w Tybecie Poświęciłem na to prawie tydzień w jednym miejscu. W lasie można być tylko 3 dni, więc po 3 dniach wyjechałem, wróciłem znowu, obserwowałem tych ludzi, byłem z nimi przez 2 tygodnie, przez tydzień, więc to już nawiązują się takie nici, że oni wiedzą, że tu chodzi jakiś facet biały z aparatem i robi zdjęcia. Już to nie jest dla nich no, zaskoczenie, bo to jest ważne, żeby wtopić się trochę w ten klimat, żeby były to normalne relacje pomiędzy fotografującym a fotografowanym. Pierwszy raz aż wstyd. W Koszalinie mieszkam od 51 roku. Rodzinę, studia kończyłem w Gdańsku. Nie, w czasie studiów byłem na jednym. Przedstawiliśmy już kilka wystaw tematycznych poświęconych poszczególnym krajom, poszczególnym kontynentom.